Jak to Ryszard mówi, weszliśmy twardo na pokład.
Tak jest. Dzień dobry Państwu po długiej przerwie. Nie będę się tłumaczył, bo jestem za stary, za dużo miałem obowiązków i także no niestety, niestety
Patrzcie, tak wygląda. Mówiłem wam, że będzie, jak tylko da radę. Dzisiaj jesteśmy w nowym miejscu, jeszcze tego tak nie widzieliście. Jesteśmy na Wolf River we Fremont. Celem jest strajbezik.
strajbes.
Zobaczycie, czy będą...
I wolajek też.
Zobaczymy, czy będą w ogóle jakieś ryby. Ok?
Tak.
Do zobaczenia na później. Spójrzcie, jak tutaj ładnie ludzie... Później będzie ba- bardziej widać to, jak się rozjaśni. Ludzie mają domki przy samej rzece. I tak sobie wyobraźcie, wstajesz rano, bierzesz sobie kawkę, Ryszard, wychodzisz na pomościk,
Tak. I chrył z gruntu.
uwalisz parę rybek, śniadanko gotowo.
Za catfisha,
Dokładnie. I jesteś zadowolony.
sturgeona.
No. I wszyscy płyną w dół, a tu będzie zaraz taki spadek właśnie na tym zakręcie. Ale ja to bym... Widzisz, wszędzie nie wolno speedować, nie wolno szybko płynąć, są wszędzie te bojki stawiane slow.
Nie, to jest kawałek tu, a potem już jest
Rura, ta do jeziora. Dopłynęliśmy, jest taki wiatr, że łeb chce urwać.
i z cykady.
Z cykady? Nie cykaj się, Rysiek, wal z cykady, tak?
Tak jest.
Ja to tu delikatnie nie będę szarżował, tak jak to Ryszard planuje. Przygotuję sobie tu węteczkę zaraz. Kurczę, nie spodziewałbym się, panie kolego, że tu będzie dzisiaj tak chłodniutko.
A ja się spodziewałem.
A ja delikatnie ze stankrojka sobie tutaj wystartuję dzisiaj. Wiesz o tym?
A ja się spodziewałem takiego zimna.
Spodziewałeś się? I nie ostrzegłeś nic, tak?
Ostrzegłem cię przy garażu, mówiłem, masz ciuchy?
A przy garażu, kurczę, jak już było too late.
Masz ciuchy, pytam się? Mam, mam. Drugiej, drugiej.
Kurczę. Rysiek, ale jak ostatnio tu byliśmy dawno, dawno temu, w tym miejscu, to miałeś tą samą akcję, że wymarzłeś jak pies.
Ale, ale wtedy był deszcz jeszcze do tego i ja nie miałem przeciwdeszczowego.
Aha.
I było bardzo, bardzo przykro, bo buty zmarzły.
Coś się stało.
Co?
Kotwica nie trzyma.
Doszli do
Zawodna. Co jest grane? A ja z zielonego pudełeczka. Cyk. A skąd tu się wobler wziął? Matko i córko. Tutaj taki jeden siedzi kolorowy, ładny misiu. I zaraz go założymy. Co, co?
One chyba ślepe jest. Łąka nie ma, to one nie...
Nie atakują? Podstawowe pytanie, czy one tu są?
Okej, jaskuła, Rysiek, zobacz.
No.
Ty ją znasz?
Małpował ode mnie.
Nic nie zmałpował od ciebie, chłopie, to są stare przynęty jak świat. O, nabijemy jaskółeczkę. Ryszard mówi tak. Dzisiaj to będę gadał do kamery, że mi się morda nie zamknie, ten buzia nie zamknie. Nakrył się kapeluszem i tyle go słyszeli. Mówisz coś czy nic? Cycek.
Ja to i tak nie słychać do kamery.
No to mów głośno do kamery. Patrz, jaki orzeł leci. Sęp czy coś tam z tyłu. Ta ty ornitolog jesteś, zobacz za sobą.
Zaraz go przejdę.
Tak go przejrzysz? I co to jest? Jaskółka?
A. Ten, ten, ten.
Korytko, bo co wieje, nie?
No ale, ale my tam stali wtedy i, i brały na, wiesz, przy tym locie.
Tak. Ale se zapakowałem w rękę kotwitego haczyka.
Wiemy, no bo co, nie ma sensu tu na środku stać.
Pewnie, że tak. Powiedz, jak jest, jak ty się w ogóle czujesz na łódce?
Ja?
No?
Ja przecież zawsze się dobrze czuję.
Dobrze?
A zwłaszcza na łódce twojej.
Dobra, super. Podpłyniemy. Jest ryba, Rysiek. Ha. I zgadnij, co mam.
No daj.
<laughs> To jest rybka, którą ja... A kurde, żeby wam się w życiu lepiej powodziło. Zobacz. Jaki śliczny, patrz.
O. A.
No kochany jesteś, dzięki, że przybyłeś. A teraz sobie smyrdaj do domku szybko. O, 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 o. Rafał złapał se wolaja jako pierwszego. Jasny gwindy, jak tu rzuca, Rysiek.
Niestety.
Jak?
Patrz jak idziemy w dół ładnie.
A, bracie, bo tą falę zrobił taką. Ty, co jest? Kotwicy w ogóle nie ma?
No zatrzyma.
To zaprezentuj rybkę, pokaż.
Gdzie? W krzakach chyba.
O, jest strajbezik.
I to były dwa.
Były dwa.
No niestety.
Tak? Stadem szły?
Nie stadem, tylko mu stadem zechlało. O.
Ładny, no. O.
Taka rybka.
Taka, taka.
No.
Czemu wyrzuciłeś?
Siedzi rybka. No mówię, że słonko wyjdzie, one będą bardziej agresywniejsze, wiesz?
Haha.
Poszedł?
Nie, jest. I to łolaik jest, Rysiek.
No bo ja widziałem tam, tam łolajka złapał właśnie ten facet, jak dzigowali.
O. Chodź, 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 to, to cię odepnę ładnie. Ale piękne kolory mają tutaj w tej rzece. Tak skubany. Przez nozdrza się przebił.
No to chociaż miał około siedemnaście osiemnaście.
O. Taki śliczniutki. Pompka sekwencyjnie co parę minut na trzydzieści sekund się włącza pompa. Z tyłu jest wejście wody i pompa napompowuje nowej wody, wpompowuje nową wodę, Ryszard, prawda? Do rybek, żeby były żywe cały czas, żywczyki, które kupiliśmy sobie na stacji paliw.
A.
No i będziemy próbować na żywą rybkę. Płyniemy trochę w górę rzeki, bo tutaj jest na razie wyłowione, tak? A ja spróbuję założyć, są takie specjalne główki jigowe, zobaczcie, które są przystosowane do lekkiego ciągnięcia po dnie. Widzicie? Nieduża gramatura tej główki jigowej jest, ale o to mi chodzi, bo dam żywą rybkę i żeby delikatnie ciągnąć po dnie. Chodź, rybcia. Ok. I teraz zapuścimy zaraz. Bardzo nie lubię tu łapać, <laughs> bardzo nie lubię tej rzeki, Rysiek. Zawsze, już sobie przy, przyrzekałem tyle razy, że już więcej tu nie przyjadę. I to już jest teraz na sto procent ostatni raz, jak tu jestem. Ok. Rybka i zobaczymy zaraz, co się będzie działo. Ole, coś ładnego siedzi teraz. Uuu. Patrz. Szczupak. Szczupaka. Taki szczupak. Zobaczcie. Z Wilczej Rzeki. No, zmykaj szczupły. Ha, poszedł. I teraz pan Ryszard coś tu schwytał. Delikatnie pod łódeczką. O. Co jest? Strajbezik? A jak? Jadalny, co? No chyba tu, co? No, Ryszard, wbiłeś się teraz w strajbeza. Tylko tak, żeby nie było ci widać z nim za bardzo.
Ale byczek. Ale ładnie pompuje. No. Kurde, patrz, ja te pajki będę łapał dzisiaj, Rysiek. Następny pajk.
Znowu pajk.
Następny pajk u państwa. Ty to nie ten sam, Rysiek? Ten sam, nie? Wyścigowy.
Zaznacz go.
Nie, tam nie będę go kaleczył. No i co, Ryszard? Zmieniliśmy miejsce. Jedziemy na normalne wędkowanie, nie na jakieś...
No.
Dobra. Pal maszynę. Jedźmy. Korek zatkany jest, tak? Bo nawet nie wyciągaliśmy. Ja też nie, chyba. I to jest właśnie we dwójkę, jak się cofa. Zobaczcie, Rysiu mi cofnie, ja jestem w łódce. Ktoś zabił małego sandaczyka, czyli walleye amerykańskiego. Dobrze idziesz, dobrze. O, i Rysiu mi cofnie. Ja sobie siedzę w łódeczce i się chilluję. <laughs> Nie, nie. Nigdy się nie spieszcie. Kiedykolwiek będziecie z łodzią cofać, nigdy się nie spieszcie. Opuścimy do wody, tak. Dawaj, dawaj. Śmiało, Rysiu. Jeszcze kawałek. Jeszcze, jeszcze. Dobra, poczekaj. Okej. I rura. I wyjeżdża trailer z wody. I Rysiek może sobie siedzi na parkingu, a ja płynę na ryby. <laughs> Nie, żartuję. Chcę zaraz gdzieś tu po niego podpłynąć. Tylko gdzie tu podpłynąć? Tu jest taki kamień wszędzie, że głowa mała. Tu koło drzewa było zawsze najlepiej podpłynąć, ale o, wętek narozkładanych mają. A, będę musiał się tu gdzieś wbić w te skały. Aby tylko śruby nie porąbać. Ale tu jest pięknie. Tu jest tak pięknie, tu nigdy nie ma tak... Widzieliście tam coś? Pół ryby na zewnątrz wystawało. Patrzcie, wystaje dalej. Coś się dzieje tutaj. Zaraz zobaczymy, co to się dzieje. O, tu jakaś ryba umiera chyba. Przez tamę przeszła. Tak, szkoda rybki. Zobaczcie. Jakaś ryba przeszła przez tamę. O, mały krapiś. Mały krapiś to jest. Widocznie przez tamę, przez turbinę się przedostał z jeziora i go troszeczkę pokręciło. No coś go zaraz zje, jakaś rybitwa. O, on jeszcze próbuje płynąć. Może i dojdzie do siebie, o.
I like your glasses. <laughs> What do you catch, crappies? Oh, okay. I hear it's gonna be some tournament next weekend. The next weekend they're gonna have some tournament for the smallmouth. Yeah. So I believe this place is gonna be hell of a busy. Wypada spróbować z kopyta seledynowego. Ach. Jest troszeczkę nie zbyt w miarę pogoda do trollingu. Będę chciał spróbować rzucić na gumę. Wiatr wieje, trochę mocny wiatr jest, niedobrze. Strasznie przegania żyłkę, tą plecionkę, widzicie? Ha. Miałem uderzenie, Rysiek. Miałem uderzenie. Kurczę. Nie spodziewałem się w ogóle. Ha. Takie było tu, tu, tu. Jak to mówią, kopnięcie, wiesz o tym? Ale tu chyba trzeba dużą główkę jigową dzisiaj.
Ty, ale ja nie byłem koło ciebie.
A no, to tak, to kopnięcie to było, wiesz, ryby. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. Jest bardzo trudna tama, bardzo trudna. Ktoś by sobie pomyślał, że piękne miejsce, ale tama jest trudna technicznie, jest strasznie zaczepowa. I nie są to żadne kołki, po prostu są to skały. Na dnie są potworne kamienie wypłukane przez prąd, przez tysiąclecia, które tu płyną. Nie, tysiąclecia, przecież ta tama ma ile? Z siedemdziesiąt lat? I teraz takiego berklejika założymy. Bardziej shinerowatego, takiego shiner. Ok. Nadźgany, nadźgany. Ładnie.
Najlepiej to by było
O.
znaleźć gdzieś.
Co? Krapisy.
Mówię, że najlepiej by było znaleźć gdzieś, gdzie się kamienie kończą i piasek jest.
A tutaj <laughs> wiesz, że na tej tamie nie ma piasku. Zainstalowałem muchy. Dwie muchy na bocznym troku. Ale widzę, że nawet to nie działa. Zobaczcie.
Jest petarda, nic nie bierze. Ha, to żebym kłamał, ale... No zobaczcie na cycka jednego, moczy kije dwa.
A ty ile? Do, tak, dopieroś wyciągnął tego, tego trzeciego.
Jednego. A nie no, bo jednego wyciągnąłem, to drugiego schowałem.
Tak, trzeciego się schował, a dwa miałeś.
A, już będziesz wymyślał teraz, tak?
Ja nic nie wymyślam.
I do mnie mówi, ciekawe co by było, jakby tą tamę zerwało.
Ja tak powiedziałem.
No a kto ja? Ha, aż ci okulary ściemniały.
Ludzie, ludzie jak on, cygani.
Ryszard, ty jesteś cygan. O, rybka tam skoczyła, widziałeś? To był karpik wymiarowy, jadalny. Ale bryndza, ale bryndza. Uhu. Słuchajcie, wygląda na to, że Ryszardo się wytłumaczy, czemu go nie było. No i czemu ciebie nie było?
<laughs> Ja się nie będę tłumaczył, bo jestem za stary.
Ha. No to masz baterię do GoPro.
Teraz, teraz tak, raczki, rybki, gumy i jakieś jaskółki.
Raczki. Nie działa.
Nie działa.
Czyli?
Dlatego spadamy stąd.
Słuchajcie, zrobiliśmy chyba taki lekki strzał w kolano, jak to się mówi. Wyjechaliśmy z Fremont za, z Wolf River. Przyjechaliśmy na Dubeja. Piękne miejsce, wspaniałe, ale nie mieliśmy... Nie, ja miałem dwa brania. Miałem dwa brania, sam widziałeś.
No to tylko widziałem.
Tak, widziałeś, ja przyciąłem i nic nie było.
Nie, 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 chwileczkę, ty za późno przyciął.
Słuchajcie, wracamy. Wracamy do, a wracamy do Fremont na Strajbezyt. Jednak coś tam się działo.
Były brania, były dwa, dwa wolaj, te, mas, dwa szczupaki, dwa wolaje były.
I były brania. Dwa szczupaki, kilka strajbezów, dwa wolaje. Było coś.
Parę strajbezów, tam była akcja.
Tak, a tutaj jest...
Ale, ale sami, sami zobaczcie, jak y, są filmik, krajobrazy, orły, chmury.
O, <laughs> chmury, orły.
To trochę nie cieszy, ale jak jeszcze ta akcja jest, adrenalinka.
Filmik, tak, musi mieć, musi mieć rybę. No ale to tak, to tak nie jest, że idziemy nad wodę, strzelamy z bata i łapiemy za każdym razem.
Musi mieć, no.
No na, nawet tu, w Ameryce. Nie da się tak, nie da się. Sami o tym wiecie, że się tak nie da, żeby na, natłuc tych ryb do pełna.
Za dużo kusoli.
No nie wiem, czy kusoli, no no. Ryba siedzi wbita głęboko w dno.
A,
A teraz przejdziemy do...
a zwłaszcza, a zwłaszcza <laughs> na saucie.
Na A teraz przejdziemy w tym wietrze do pozdrowień.
To?
No i z widokiem na Ryszarda, który zwija, spadamy.
Tak jest, spadamy stąd.
Przechodzę do pozdrowień. Była prośba o pozdrowienie, Rysiu, Daniela Pudlisia. Daniel Pudliś.
Pozdrawiamy.
Po, oczywiście. I teraz przechodzimy następnie do pozdrowień Pawła Markiewicza.
A ty kręcisz, ty kręcisz mnie czy telefon?
No nie, no Paweł, Paweł Markiewicz, zwany Pawelski.
No. Pozdrawiamy.
Również pozdrawiamy Pawelskiego. No i żeby nie skłamać, jest Przemek Małpa z Makowa. Małpa to chyba na niego mówią, tak? Przemas, nie wiem.
Ale masz pseudonim fajny. <laughs> Wow.
Małpa Przenie. Tak, Małpa z Makowa, masz pozdrowienia.
Tak jest.
Tak jest?
Tak jest.
Jeszcze kogoś chcesz pozdrowić, Rysiu? Wszystkich, którzy na ciebie czekają, pozdrów, chłopie. Kurde, nie bądź taki.
Moich wszystkich przyjacieli z południa, ze wschodu, z zachodu i z północy.
O, dokładnie. Zwłaszcza z południa. A, no czyli całą Polskę i Anglię, Irlandię, Włochy, Hiszpanię.
<laughs> Oczywiście, oczywiście, że tak. Tylko całe...
A obiecałem wam, że pokażę wam wszystkie miejsca, gdzie łowimy.
No.
Jest duży wiatr. Trudno. Lecimy zaraz dronem. Nie wiem, co się stało z gimbal. A, okej, wyprostowało się.
No.
Muszę wziąć, włączyć wszystko, co trzeba. Wi-Fi na razie wyłączę. Ustawię setting. Wi-Fi. Muszę złapać Phantom. Złapię Phantoma. Ok, złapał.
No. Ja, ja złapałem bułkę.
Włączamy aplikację. Bułkę ze synecką.
<laughs> Tak.
Słuchajcie, założę tu na szyjkę.
O, uwaga, uwaga.
Ok.
Jedziemy.
Zamykamy. Nie chcę zdjęć, chcę to ustawić tylko menu.
Ja ci zasłonię słońce, żeby wiesz, żebyś wszystko widział.
Foto nie chcę foto, chcę z... Size Cloudy sunny.
Powiedz mu tylko, żeby do domu wrócił.
Tak, właśnie o to chodzi mi. Dobra. Lecimy, moi drodzy. Widzisz obraz?
No. Nie, ja zasłaniam słonko, żebyś ty lepiej widział, żeby on wrócił do domu.
Czekaj, odsłoń, odsłoń już. Włączam nagrywanie i lecimy.
No. Jest!
Just on every